Szymon Kołecki po wygranym debiucie na PLMMA 72. Mogę to podsumować tak, niedosyt. Bardzo duży niedosyt, bo krótko. Chciałbym więcej, chciałbym zobaczyć tak naprawdę, czego nauczyłeś się w tym czasie. Nawet byłem blisko twojej żony, zdaje się, i ona, patrzyłem na nią, nie była w stanie się tym emocjonować, nie zdążyła po prostu. Zdecydowanie za szybko, musisz trochę więcej następnym razem.
Czy ja jestem za bardzo niedoświadczony, żeby móc sobie pozwolić na więcej? No oczywiście mógłbym spróbować walczyć w stójce, w płaszczyźnie, pochodzić i uważam, że jestem na to gotowy. Natomiast jestem też bardzo niedoświadczony i jakiś przypadkowy cios mógłby mnie zamroczyć albo cofnąć. Nie znam na tyle przeciwnika, zresztą nikt nie zna przeciwnika na tyle, żeby wiedzieć, czy sobie może pozwolić na przyjęcie od niego ciosu. Ciosy nigdy nie są planowane. Także no, nie mogłem tego dzisiaj zrobić inaczej. No, mam nadzieję, że bardziej widowiskowe i dłuższe będą moje kolejne walki, chociaż dla mnie osobiście to ona się skończyła bardzo dobrze i ja bym chciał zawsze szybko kończyć, ale wiem, że to nie jest możliwe i następne walki na pewno będą dłuższe.
A czy ty uważasz, że to był dobry rywal na początek?
Dla mnie to był znakomity, dlatego że ja musiałem się oswoić z tym wszystkim wejściem, z oktagonem, z publicznością, z ciosami. Ja tak naprawdę w jakichś tam małych rękawicach to były moje pierwsze ciosy, które zadałem, bo sparujemy w kaskach, w dużych ochraniaczach, w dużych rękawicach, ochraniaczach, także to ja dopiero się tego wszystkiego uczę. No. Naprawdę u Mirka trenuję dopiero 2 miesiące, dobre, także jestem całkiem na początkowym etapie, ja musiałem zrobić wszystko to, co umiem najlepiej, to zrobiłem.
Dużo osób zaczęło... Dużo. No część osób, które przyszły tutaj na galę, zaczęła wychodzić po twoim pojedynku, bo to jednak był jeden z ważniejszych najwidoczniej. Spodziewałeś się, że właśnie tyle osób przyjdzie specjalnie dla ciebie właśnie. Najwyraźniej.
Znaczy, może nie specjalnie dla mnie, ale jakby wcześniej było dużo ważnych walk. Marcina była Naruszki, była Trypsona, było kilka też innych pojedynków.
Ale nie wychodzili.
Nie wychodzili, bo też przyszli i dla nich, i dla mnie. No, ja tylko bardzo żałuję, że Mariana Ziółkowskiego walka nie była wcześniej, bo to nie powinno tak się odbywać.
Należy mu się, tak.
Tak, należy mu się, bo to jest czempion na czempionów i z największym szacunkiem powinny być jego karty rozkładane, walki, uwagą i atencją, żeby on miał swoje miejsce. I trochę niefortunnie, że tak się stało, że to wyszło na końcu, ale miejmy nadzieję, że to ostatni raz, bo Marian walki wieczoru powinien walczyć.
Za chwilę wychodzi właśnie, jak oceniasz jego pojedynek, tak w sensie przewidywania.
Tak. No, na pewno będzie bardzo trudne, ale Marian jest świetnie przygotowany od tego roku, trenuje naprawdę bardzo dobrze. To już nie są 3 treningi w tygodniu, jest na każdym treningu, ciężko trenuje. Uważam, że jest bardzo dobrze przygotowany i myślę, że wygra.
Pewnie. W takim razie jeszcze raz gratuluję. Do następnego.
Dziękuję.
Następnym razem też dłużej będziemy mogli porozmawiać, <laughs> jak będzie co analizować.
Do zobaczenia, pozdrawiam. Pozdrawiam.